Identyfikator podmiotu SCP-017. Klasa podmiotu Kite. Specjalne czynności przechowawcze. SCP-017 przechowywany jest w klatce ze szkła akrylowego o objętości 0,169 m3, zawieszonej dokładnie na środku betonowego pokoju o wymiarach 5,5 na 5,5 metra na 4,27 metrów. Do ścian, sufitu i podłogi pomieszczenia przymocowane są mocne lampy kierunkowe skierowane bezpośrednio na klatkę, by zapewnić SCP-017 stałe naświetlenie ze wszystkich stron. Personel przydzielony do SCP-017 musi monitorować sprawność lamp i funkcjonowanie zapasowego generatora prądu, a także wzywać pomoc w razie przepalenia się żarówek lub wystąpienia problemu z generatorem. Wymiana lamp stanowi jedyną okoliczność pozwalającą pracownikom naukowym na wejście do przechowalni. Pracownicy mają wówczas obowiązek ubrania specjalnie zaprojektowanych kombinezonów odblaskowych i muszą uważać, by nie zasłonić sprawnych lamp. Opis. SCP-017 to humanoid mający około 76 cm wzrostu i anatomicznie przypominający małe dziecko bez żadnych dostrzegalnych cech, które wykorzystać można by do identyfikacji. SCP-017 zbudowany jest z ciemnej, przypominającej dym materii. Nie udało się ustalić, czy pod jej osłoną nie znajduje się inny obiekt, ale owo nie zostało wykluczone. Reakcja SCP-017 na rzucony na niego cień jest gwałtowna. SCP-017 doskakuje do rzucającego cień przedmiotu i całkowicie otacza go swoją materią, po czym ponownie osiąga swój zwyczajny rozmiar, nie pozostawiając żadnych śladów po swym celu. Notatki dodatkowe. Pracownicy z uprawnieniami beta i wyższymi powinni zaznajomić się także z dokumentem 017-1.